Witam wszystkich na kanale. Dzisiaj zajmiemy się baterią, zamiennikiem marki Greencell do narzędzi DeWalta. Jeżeli zastanawiałeś się nad kupnem zamiennika z tej firmy, to warto, abyś został, obejrzał materiał, bo pomoże Ci ten materiał nie stracić pieniędzy. A dlaczego? Zapraszam do oglądania. Tak wygląda nasz zamiennik DeWalt FlexVolt. Mamy tutaj opis osiemnaście woltów dziewięć amperogodzin. Ale co ciekawe, pomimo że nie mamy tutaj oznaczenia opisu pięćdziesiąt cztery wolty, tak jak na tej baterii, czyli FlexVolt, i także tutaj nie mamy FlexVolt, ta bateria ma B M S-a, który pozwala jej pracować w tym systemie pięćdziesięcioczterowoltowym. Ale problem jest taki, że te baterie to ogólnie no, nie chcą pracować w ogóle w jakimkolwiek systemie, czy osiemnasto, czy pięćdziesięcioczterowoltowym. Zobaczymy sobie tutaj baterię, y, także drugą. To jest bateria praktycznie nieużywana, nowa. Problem w niej jest taki, że no nie ma kompletnie napięcia żadnego. Rozładowana jest do zera, ale mam tutaj taką baterię, która była używana jakiś czas. I co dzieje się w tych bateriach, a to jest tutaj bardzo istotne. Podłączymy sobie baterię do ładowarki, zobaczymy, że bateria nam się tutaj nie chce ładować. Robi się jakaś dziwna tutaj dyskoteka, za chwileczkę będzie można to zobaczyć. No i po chwili robi się nam tutaj dyskoteka. Ok, zobaczymy sobie, czy bateria tutaj, tak jak oryginalny DeWalt FlexVolt, ma pięćdziesiąt cztery wolty, sześćdziesiąt woltów. Wkładamy sondy tutaj do głównych styków. Zwieramy pin C jeden i C trzy i wciskamy tutaj przełącznik pracy baterii, co jest problematyczne w tych bateriach. Za chwileczkę Wam pokażę dlaczego. Ok, tak się nie uda. Trzeba zdjąć górę. Bateria jest rozkręcona, żeby tutaj łatwo, szybko pokazać. No i mamy tutaj pięćdziesiąt pięć woltów, wysokie napięcie, ale jak widzicie, nie jestem w stanie wcisnąć tego przełącznika, tak jak w takiej baterii oryginalnej, co zaraz tutaj sobie zobaczymy.
Robię to jednym ruchem z jednej strony i mamy pięćdziesiąt sześć woltów. Jak możecie zauważyć, problemem jest tu na pewno konstrukcja całej baterii, chiński B M S, tani zamiennik, przełącznik chodzi. Posłuchajcie, on już jest wyczyszczony, blokuje się bardzo wiotki, kiepskiej jakości, słabo wykonany. No, chodzi jak stara, nie powiem co. A problemem tej baterii jest co jeszcze tutaj? Przełączymy sobie ten przełącznik. Rozłączymy tutaj poszczególne trzy baterie, tak aby tutaj można było sobie sprawdzić napięcia. osiemnaście sześćdziesiąt trzy, osiemnaście sześćdziesiąt trzy, osiemnaście pięćdziesiąt trzy. Tutaj mamy osiemnaście pięćdziesiąt trzy, ale nie zawsze to mamy tutaj tak po prostu. Ja tutaj wsunę sondy, tak aby było tutaj widać. Mamy podłączone. Problemem jest tutaj jakość także zgrzewów, jakość całej baterii, dopasowanie. Jak możecie zauważyć, naciskam tutaj i teraz już nie mamy. Nie łączą nam blaszki. Ogólny problem tej baterii jest taki, że obudowa jest niedopasowana do ogniw, można sobie tu zauważyć. Wygląda to na pierwszy rzut oka tutaj, jakby blachy wszystkie były puszczone, ale to ogniwa mają luz. Lata tutaj wszystko. Ja może wyjmę sondy. W nowej baterii, jeszcze nieużywanej, oczywiście tak się nie będzie działo. No ale w baterii, która już troszkę popracowała, jak widać, w oryginale wiadomo nie ma takie coś miejsca. No więc tak, zobaczymy, na jakich ogniwach jest zbudowana ta bateria i co można z taką baterią zrobić. Jak można zauważyć, z jednej strony tutaj, gdzie jest odkręcany plastik, oderwałem blaszki. Z tej strony nie odrywałem, tak aby teraz było widać, w czym jest problem, ponieważ ten problem z tej strony występował.
Widzicie tutaj? Tutaj mamy niezerwane blachy. Jedno ogniwo, drugie ogniwo. No, reszta się akurat trzymie. A ogniwa, jakie mamy w tej baterii, to SunPower trzy tysiące miliamperów. W oryginalnej baterii mamy dwadzieścia jeden siedemset Samsung trzydzieści T. W informacjach, jakie znalazłem odnośnie prądu rozładowania tych ogniw, no to informacje są takie niejednoznaczne, podawane trzydzieści amperów łamane przez piętnaście. Bardziej bym tutaj się skłaniał na to piętnaście, ale mogę się mylić. Fajnie, jeżeli napiszecie w komentarzu, jaki prąd rozładowania mają te ogniwa. Ja się spotkałem z opisem trzydzieści amperów łamane przez piętnaście. Raczej skłaniałbym się tutaj do piętnastu amperów, no ale trzeba by to po prostu sprawdzić. Co zrobić z taką baterią? Wiadomo, jeżeli wszystkie ogniwa tutaj mamy sprawne, mają napięcia. Plan odnośnie tej baterii jest taki, aby dołożyć dodatkowe koszulki. Ogniwa w dodatkowych koszulkach powinny tutaj siedzieć ciaśniej, ten luz powinien być zniwelowany. Wiadomo, do całego zabiegu użyć jeszcze przekładek tutaj plusowych, taśma do zgrzewania i odbudować baterię. Ja jeszcze potestuję ogniwa, zobaczę, jak one tutaj prądowo wypadają. Tak wygląda taka bateria. Różnica w cenie osiemdziesiąt złotych. Oryginalną DeWalta dziewięć amperogodzin ja znalazłem najtaniej za pięćset czterdzieści złotych, nowa, oryginalna. Na Allegro oczywiście. Ta tutaj także na Allegro, no nie jest to reklama żadna, tu Allegro czterysta pięćdziesiąt pięć złotych. Ta dokładnie pięćset trzydzieści siedem, ta czterysta pięćdziesiąt pięć. Mamy tutaj około osiemdziesiąt złotych różnicy. Czy warto? No na pewno nie warto. Lepiej dołożyć choćby nawet sto, sto pięćdziesiąt złotych czy dwieście złotych. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.